Hej wszystkim. Odnośnie poprzedniego odcinka o trawersie. Zastanawiałem się, jakby tutaj wytrawić i pozbyć się rdzy z tego nieszczęsnego trawersa ocynkowanego nieudolnie. I podjąłem decyzję, że będzie elektroliza. Elektroliza trwa już jakieś 12 godzin. Tutaj w takim prowizorycznym basenie. No lepszego nie udało mi się zrobić, ale spełnia swoją funkcję i to jest najważniejsze. Po 12 godzinach widać, jaki tutaj już żur pływa. Procesu całej elektrolizy nie będę omawiał, bo na ten temat jest bardzo dużo filmów na YouTubie i można dowiedzieć się dużo bardzo ciekawych rzeczy. Co trzeba wiedzieć takie podstawowe przy elektrolizie, to jest to, że prąd podany płynie do najkrótszą drogą. Czyli ja to co kilka godzin anodę przestawiam w inne miejsce. Tak, żeby nie była w jednym miejscu, tylko przestawiam w inne miejsce i żeby na całym trawersie zadziałała ta właśnie elektroliza. Robię prosto, nie używam żadnej chemii, specyfiku, po prostu sól. Dlatego jest to wszystko na zewnątrz, żeby to mogło sobie parować w atmosferę. I to niech sobie jeszcze popracuje kilka godzin, po kilku godzinach sobie to wyciągnę. Tutaj widać, jak to fajnie pracuje. Widać. Widać. Niech sobie jeszcze pracuje. Widać po prostu, jak ten trawers był zrobiony. Ile tej rdzy wypłynęło, ile się osadziło na anodzie. Przy każdym przekładaniu anody anodę czyszczę trochę szczotką drucianą, żeby tą warstwę zebrać tej rdzy i powiem Wam, że bardzo dużo tego było. Jaki będzie efekt? Zobaczymy za kilka godzin, jak to wyciągnę z tego baseniku. Trawers jest pomalowany, zabezpieczony w środku. To już jest gotowy do założenia. Wystarczy tylko tutaj jeszcze tak jak gwinty porobić i tam takie różne drobne rzeczy. Elektroliza. Elektroliza dała radę. Po 48 godzinach w procesie elektrolizy fajnie to wyszło. Jednakże nagranie z Efektu elektrolizy gdzieś mi umknęło. Robiłem porządki na telefonie i po prostu mi umknęły. Ale wrzucę zdjęcia, jak to elektroliza wyglądała po 24 godzinach, ile żuru pływało. Dość fajnie to wszystko wyczyściło. W środku jest zabezpieczony neutralizatorem korozji, podkładem reaktywnym. Na podkład reaktywny jeszcze jest dany epoksyd i na to wszystko jest zrobione poliuretanem. Trzy warstwy z pistoletu poliuretanem myślę, że powinny wystarczyć. No tutaj takie zacieki zostały, ale to ja gdzieś tam dokładnie chciałem prysnąć i takie coś po prostu pozostawało. Ale to nie ma co się przejmować. Mam nadzieję, że teraz już nie zgnije to i będzie się miało dobrze. Także tyle z trawersem. Tutaj mamy zawieszenie też pomalowane. Tylny wózek. W sumie trawers też mogłem zrobić czarny, ale brakło mi lakieru i nie zrobiłem czarny, będzie taki szary. Choć trawers też jest zrobiony bardzo podobną metodą jak trawers tylny. Jest bardzo podobną metodą zrobiony co i przedni. Tutaj wszystkie elemenciki, blaszki, nie blaszki, podzbiornik paliwa i tak dalej. Wszystko jest pomalowane ładnie. Czeka na składanie. A tutaj co mamy? No właśnie. Coś się popsuło. No trudno. Przy spawaniu progu trochę się instalacja podjarała. No niestety. Tutaj już mam ten element połatany. Jeszcze ta wiązka tutaj została. Na szczęście mam wiązkę z tego drugiego samochodu, aczkolwiek ta wiązka się też różni, dlatego że tamta wersja samochodu była, można by powiedzieć, bieda edition. I no nie ma wszystkich kabli, trzeba po prostu kombinować, ale to nie znaczy, że to nie będzie działać.
Tutaj termokurczki naciągnięte. Cyny mi brakło, dlatego nie lutuję, tylko na razie zarabiam sobie kable, potem będę lutował. Najgorzej to chyba było porozrywać to całe dziadostwo, tak jak te spieki. To jest najgorzej porozrywać, opalarką trzeba po prostu grzać i to wszystko rozrywać. No ale jak się polutuje, no to nie będzie większego problemu, to wszystko będzie prawidłowo działać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Grubości kabli te same, aczkolwiek tutaj kable w tej karoserii, kable magistrali CAN trafiły mi się chyba dwa albo trzy delikatnie grubsze, dlatego też trzeba zachować grubość kabli taką samą, żeby coś się tutaj nie zaczęło dziwnego dziać. No, wnętrze, w zasadzie wnętrze jest gotowe do składania. Tutaj są tasiemki poprzyklejane, dlatego że otwory technologiczne są masą od dołu zalepione. Tutaj po tym całym lutowaniu i ułożeniu tych kabli będzie cała buda w środku wymyta i będziemy kłaść maty. Maty już są kupione, czekają, także bylebym się tylko uporał z tym lutowaniem. No trochę to schodzi, ale jakoś się da radę. I co mamy jeszcze do zrobienia przed składaniem? W zasadzie wszystko jest skończone. Podwozie jest skończone. Tą instalację tylko polutować i można się brać za wkładanie wnętrza. Wnętrze wejdzie pierwsze, dlatego że musi wnętrze wejść pierwsze. Zostaną albo założone drzwi, albo folią zaklejone wszystko do wnętrza, żeby nie zasyfiło się tam trochę. I później będziemy wkładać tylne zawieszenie, cały dół składać i na końcu silnik. Z silnikiem jeszcze tutaj nic nie robiłem, dlatego że będę robił jak już będzie przed wkładaniem. Wszystko będzie szykowane na bieżąco. Trawers, rozrząd, skrzynia biegów. Jeszcze nie wiem, co ze skrzynią biegów zrobić. Czy tą moją będę rozbierał i reanimował, czy Tam co kupiłem będę rozbierał i patrzył, co tam jest. To się okaże. Jeszcze mam trochę czasu na zastanowienie się i tyle. Graty do skrzyni nie są jakoś bardzo drogie, także powinno być dobrze. Ale to wszystko zweryfikuje czas. Także tyle w tym odcinku. Czekajcie na resztę odcinków. Jeżeli nie jesteś widzem tego kanału, to zapraszam na inne moje filmy z w sumie całego procesu rozbiórki samochodu. I teraz będzie składanie. Ze składania będzie więcej filmów, bo będę już dokładniej pokazywał, co i jak się dzieje. Nie pokazywałem dokładnie, jak lakieruję i konserwuję spód, bo no, filmy musiały być naprawdę bardzo długie, a chciałem się jak najszybciej z tym uporać. Jak ogarnę tutaj to wnętrze, to na pewno jeszcze wrócimy do konserwacji podwozia. Też dokładnie powiem, jak to wszystko zostało zrobione i mam nadzieję, że to nie zgnije. Także trzymajcie się, do następnego, hej.